Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam do Tarota na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam serdecznie przede wszystkim raczki, ponieważ jest to dla Was horoskop na ten miesiąc. No i co, od razu zobaczymy, co tam dla Was u Was ciekawego na październik. Cóż tutaj tarot wróży. Raczki, jaka będzie taka ogólna energetyka dla Was w październiku? Ogólna energetyka dla Was. Klimat, wow, mamy cztery, cztery buławy, czyli pokazujecie się jako osoby zadowolone, szczęśliwe, osoby, które czują się na swoim miejscu, które są po prostu, no, czują się fantastycznie ze sobą, tak? Macie powody do świętowania, jesteście spójne, zadowolone, macie wsparcie życzliwych ludzi, ma Wam kto pomagać, tak? Ma kto z Wami świętować, cieszyć się, mogą być jakieś oświadczyny, randki, spotkania, wyznania miłosne, szykowania się do ślubu, więc no, bardzo fajnie to rzutuje, tak? A zobaczymy jak dalej. Właściwie bym powiedziała sielankowo, sielsko, anielsko i tak bardzo, bardzo rodzinnie też, tak? No, tak jak raczek lubi. <laughs> Tak jak raczek bardzo lubi. Zobaczymy, jakie są najważniejsze wydarzenia dla Was w tym miesiącu październiku. Takie najważniejsze świat. Okej. Dla raczka najważniejsze. O. E, raczku, ja powiem tak, oczywiście, ponieważ jest to czytanie ogólne, więc interpretacji może być tysiąc, ponieważ nikt mnie tutaj jakby nie pyta o nic, ale mm, pokazuje mi się taka przede wszystkim na pierwszy rzut, taka mi się historia pokazuje, że e, energetyka, e, energetyka jest, a tutaj mamy pod spodem mm, dziewiątkę kielichów, e, czyli no, jest tutaj ktoś zadowolony z siebie, ktoś, kto sobie świętuje, ale właściwie jest zadowolony o tak, nie, nie ma tu jeszcze pełni takiej, tak? Ale on i tak jest, osóbka jest zadowolona. Natomiast energetyka jest taka, że tu mamy rodzinę, świętowanie, jest tu radocha, tu mogą być wyznania miłosne, uczucia jakieś celebrowane, okazywane, imprezy rodzinne, no różne, różne, może być awans w pracy, budowa domu, no cuda na kiju w sensie, że jest cudnie, tak? Natomiast pokazuje mi się, że najważniejsze wydarzenie to będzie The World, czyli coś będziemy tutaj zakańczać, czas wejść na jakąś nowe, nową drogę życia. Bardzo mi się pokazuje, że ktoś tutaj mm, wyznaje komuś uczucia, że ktoś tu się komuś oświadcza.
Albo zapoznaje kogoś i są zaloty jakieś. W związku z tym jakiś etap się dla nas kończy, tak? Czy to etap bycia solo, samotnym, czy to etap jakiegoś e, takiego chodzenia ze sobą i ktoś tutaj chce się zaręczyć, albo etap narzeczeństwa się kończy i ktoś chce mm, z nami jakby no, wejść na tą nową drogę życia, tak? Jakieś mogą być tu ustalenia. E, tego typu mogą być rzeczy. To mogą być też rzeczy, że niekoniecznie ktoś się z nami zaręcza, ale ktoś nas na przykład zaprasza na ślub u, u siebie w rodzinie, tak? Albo na obiad do swoich rodziców i w związku z tym my się zaczynamy orientować, że, że to już nie jest taka zwykła sobie relacja, że to już idzie bardziej poważnie, tak? W związku z tym mamy poczucie, że coś nam się kończy i wchodzimy na ten nowy etap. Dalej, ale co tu się pokazuje? Ponieważ mamy tutaj pod spodem tą dziewiątkę kielichów, osoba tak naprawdę czuje się dobrze ze sobą, tak? I tak naprawdę no po prostu <laughs> czuje się sama dobrze ze sobą, nie ma za bardzo ochoty tutaj na jakieś takie angażowania się, tak jakby osoba nie była jeszcze do końca gotowa. W związku z tym mamy Nine of Swords, wobec tego czujemy, że ogarnia nas strach, tak? Jest strach przed wejściem na tą nową drogę. To, że jakiś etap się kończy, a coś ma się zacząć, powoduje w nas lęk i taki mm, chęć ucieczki, tak? Wydostania się. Może coś idzie za szybko, a zbyt poważnie. Mm, może i chcemy takich, takiego obrotu spraw, może nawet liczyliśmy na taki obrót spraw, ale okazuje się, że kiedy do tego dochodzi, to no po prostu ogarnia nas strach, tak? Może być tak, że strach nie jest spowodowany wcale nową drogą, wejście na nowy etap, ale nie wiem, okoliczności tego wszystkiego mogą budzić nasz przestrach, czy w jakiś sposób dyskomfort, jakiś, nie wiem, wyobraźnia może nam tu za bardzo działać, czy jak zostanę przyjęta przez rodzinę albo przez znajomych mojego wybranka, tak? Albo jak my sobie poradzimy, albo coś tam, coś tam. I to jest taka jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że ponieważ mamy tutaj Four of Wands, cztery pałki, mamy rodzinę, oświadczyny, weselicho po prostu idzie wielkimi krokami, może być ciąża, tak? Może tak się świetnie bawiliśmy w alkowie i w ogóle, tak nam było słodko razem, że teraz pojawia się coś nowego, tak? Pojawia się nowe życie. I to powoduje w nas potworny lęk, ta dziewiątka mieczy, tak? Zaczynamy się najzwyczajniej w świecie strachać.
Moi drodzy, i obyśmy z tego strachu nie zrobili coś przeciwko sobie, ponieważ dalej to już mamy Five of Swords, tak? Czyli mamy piątkę mieczy, więc oby strach nie wziął górę i żeby nie skończyło się tak, że naprawdę sami sobie strzelimy w kolano, że jakaś chwilowa po prostu strachajka, tak, spowodowała, że to, o czym zawsze marzyliśmy, to, czego zawsze chcieliśmy i w momencie, kiedy się to ziszcza, no strach bierze w górę i my robimy nogi za pas albo jeszcze jakąś inną głupszą rzecz, którą będziemy sobie zawsze przez długi czas bynajmniej pluli tak w twarz, że dlaczego tak zrobiłam, dlaczego tak się zachowałam, więc zapanujmy po prostu nad swoim strachem, tak? Zapanujmy nad swoimi emocjami, nad swoimi jakimiś lękami, wyobrażeniami dzikimi, przerażeniami i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie chcemy mieć dzidziusia, nie, tak panowie raki, jak i panie raczyce, jeżeli nie chcecie mieć dzidziusia, to należy wykazać się odpowiedzialnością, tak? Żeby później coś nas nie przerosło i żeby nie uderzyło w nas rykoszetem, że zaczniemy myśleć no, o działaniach, które uderzą w nas samych, a może i w kogoś, tak? Więc mm, tak bym to ujęła. Jeżeli jesteśmy w szczęśliwym związku z kolei, tak? A jesteśmy już po ślubie, zaobrączkowani, tralala i mamy się świetnie. E, oby nie było tak, że usiądziemy sobie do interneta, e, albo sobie wyjedziemy gdzieś w jakąś delegację, albo w jakąś podróż, albo e, po prostu tak się fantastycznie poczujemy w swoim związku, że e, z tego fantastycznego poczucia się będziemy otwarci, tak? No bo jak się fantastycznie ze sobą czujemy, a jeszcze jak mamy związek, parę, w której się też fantastycznie czujemy, no to nie wiem, czy wie, zauważyliście, jesteśmy bardzo otwarci dla wszystkich. To wtedy bardzo łatwo znajomości nawiązujemy, w ogóle no, nie ma dla nas rzeczy niemożliwych, tak? Bycie w parze, w szczęśliwej parze naprawdę bardzo służy. I przysłuża się często temu, że jesteśmy właśnie bardzo wtedy otwarci do wszystkich, pewni siebie dwukrotnie, tak, bo jest nas, bo serca są dwa, nie jedno, więc jest większa odwaga do, do życia i do wszystkiego. I stajemy się bardziej atrakcyjni, bardziej żywiołowi, otwarci i, i jest też wtedy no, taka możliwość, że jak nie mamy silnej woli, to, to możemy kogoś złowić, ktoś nas, tak, i niechcący gdzieś tam wpaść.
No właśnie. I e, oby nie było tak, że się wdamy gdzieś niepotrzebnie z kimś i później e, wyjdzie z tego no, niepotrzebna e, po prostu jakaś, e, jakaś akcja niepotrzebna, która może nam w jakiś sposób zaszkodzić. Nawet jeżeli ta akcja niepotrzebna nie wyjdzie na jaw, to Piątka Mieczy mówi o tym, że to my możemy mieć poważnego kaca moralnego i bardzo może nam być z tym niefajnie, tak? Ktoś sobie chciał dogodzić, ktoś może sobie chcieć dogodzić, no ale mogą z tego wyjść różne rzeczy, tak? Niefajne, więc tutaj bym powiedziała uwaga na to. Też bym powiedziała w ogóle, uważajcie w tym miesiącu, raczycy, samo, do samotnych solówek się zwracam teraz, uważajcie na zawieranie znajomości w sieci, na, zawie-, na zawieranie mm, znajomości właśnie w internecie, ponieważ one nie przyniosą. Mam nadzieję, że tu macie ochotę, klimaty są romansowe, byście chciały i tak dalej, tak? Ale no może zupełnie to pójść w, w innym kierunku. Otoczenie tak naprawdę, w którym znajomości, które będziecie zawierać przez internet, tak, do takich się zwracam osób, które są same i chcą zawierać, są solo i chcą zawierać właśnie znajomości przez internet, licząc na fajne znajomości. Może się okazać, że ludzie, którzy, których będziecie poznawać, tak naprawdę mają tendencje ucieczkowe ze związku, mają tendencję izolowania się od związków poważnych, tak? I w związku z tym będzie wychodzić, no, ni pies, ni wydra, ni coś na kształt świdra, że tak powiem. Więc tak bym przestrzegała troszeczkę przed tym. Ale pamiętajcie też o tej pierwszej wersji, którą powiedziałam, tej szczęśliwej takiej, tak? Że tu mogą być, jeżeli jesteście już w parze, to mogą być wyznania, oświadczyny, ale może być strach właśnie przed pójściem dalej, więc tutaj wy sobie z kolei nie strzelajcie sami w nóżkę. Na co ty nie masz tutaj wpływu, raczku, w tym miesiącu? Hmm? Ojej, możesz, możesz wyjść za mąż, naprawdę. Ja bym powiedziała tak, e, będą jakieś strachy, zwłaszcza dla osób, które, dla raczków, które no, będą tutaj ważne deklaracje padały między wami, tak? To ja powiem tak, e, masz wpływ na to, że naprawdę możesz przełamać swoje strachy, swoje lęki i wszelkie jakieś tam problemy wewnętrzne, zewnętrzne, jakiekolwiek, tak? Że możesz to wszystko przełamać, postawić w tej piątce mieczy na swoim, przełamać wszystkie granice i wszystko to, co niemożliwe i może być tak, że, że, że ta znajomość po prostu prowadzi do czegoś poważnego, do ślubu, tak? Że to będzie, że nawet będzie Was łączyć swego rodzaju tutaj jakaś taka burza mózgów, takie o, taki mocny intelekt, zaangażowanie, nawet bym powiedziała intelektualne, polemiki na, na ten temat jakieś takie tutaj, tak? Natomiast to, na co nie masz e, wpływu, to właśnie na takie gadanie w swojej głowie, na, na wyolbrzymianie, na strachy, na takie mm, wałkowanie i mielenie niepewności, tak? Tak ciągle i ciągle jestem czegoś niepewna i tak będę to żuła i żuła i żuła i nie, i może nie, i, i ja sobie nie poradzę, a to nie ten, to jeszcze nie ten, to jeszcze poczekać, a to i tak ciągle takie mamy swoje niepewności, lęki, strachy i tak będzie przeżuwać i przeżuwać to. To jakby tutaj nie masz na to wpływu, to się będzie pojawiać u Ciebie, ale masz wpływ na to, że możesz to okiełznać, tak? Że możesz nad tym e, zapanować. Nie wiem, albo sama poprzez jakieś takie, e, poszukać duchowego wsparcia u kogoś, u kogoś, kto jest dla Ciebie autorytetem, tak? Albo e, poprzez takie e, duchowe połączenie, nie wiem, z, z modlitwę, e, albo poprzez zwykłą nawet taką wiarę, że zawsze będzie lepiej, tak? E, że wszystko, co, wszystkie lęki, które nas teraz spotykają, one są tylko tu i teraz, tak, a one za chwilę przeminą, więc też e, warto mieć taką nadzieję, wiarę w to, że, że, że jakieś tutaj ograniczenia wszelkie są tylko chwilowe, bo one pojawią się, jakieś tutaj się pojawią. A no niestety dla, mm, dla par też są tutaj takich, które już dłużej przeżyły, no są też takie niestety e, tendencje, że tutaj ta zdrada gdzieś może się ktoś tutaj czaić, jakiś taki e, ktoś, no jakiś tutaj taki żartowniś, tak, który chciałby nam coś zwędzić tutaj z tego naszego pysznego stołu, tak? Ktoś tu się zasadza i jakiś taki szyderca, który chciałby po prostu ten, ten dziegciu trochę tam do tego naszego miodku dolać i żeby coś tam się nie powiodło. Więc nie masz wpływu na to, że tu ktoś taki będzie, ale jakby jest szansa na to, że no jest na tyle silne porozumienie duchowe z tym partnerem i na tyle silne przywiązanie i wspólne wartości, celebracja wspólnych wartości, nawet właśnie poprzez celebrację rodziny tutaj, tak, stołu wspólnego rodzinnego, tych wartości rodzinnych, imprez rodzinnych, łączenia dzieci, tradycje, poprzez łączenie właśnie dzieci z rodzicami, z dziadkami, tak, poprzez takie tradycyjne, standardowe rzeczy, będąc w związku, jesteś w stanie pokonać jakby tego szydercę, który tutaj się kręci i chciałby tutaj tego miodku z naszego stołu zwędzić, tak? Więc tutaj na to są też jakby jest na to rada, tak? Osoba starsza też może być dla Ciebie w jakiś sposób pomocna, starsza, bardziej doświadczona, ale to już powiedziałam, że wszelkie jakieś autorytety mogą być dla Ciebie pomocne, udzielić Ci jakiejś rady, wsparcia, wskazówki, tak? Wsparcia duchowego też. Natomiast dla osób samotnych, które będą, mm, które będą właśnie poszukiwać e, jakiejś znajomości poprzez internet, mając nadzieję na tutaj e, miłosne tete a tete, tak? E, no to jakby karta kolejna potwierdza, że nie masz wpływu na to, że będą Ci się trafiać takie właśnie siroty Boże, które po prostu boją się związków stałych, tak? No mamy tutaj jedną i drugą kartę. Internet, bynajmniej w tym miesiącu, może być romans, może być jakaś znajomość, duże nadzieje, mogą być słodkie chwile, czemu nie? Natomiast to nie będzie długo trwało. Ten internet gwarantuje związki, które tak naprawdę albo nie wyjdą w ogóle poza sferę internetu, albo bardzo szybko doprowadzą do izolacji, ponieważ tu ludzie się boją związków, mają tendencje ucieczkowe. Giermek mieczy to potwierdza, że są to szydercy, którzy po prostu boją się wejścia w poważną relację. Efekt tego, jeżeli sobie pozwolisz na takie romanse, może być taki właśnie, że poczujesz się na końcu zdradzona, w jakiś sposób zawiedziona, zniesmaczona tą sytuacją. I jaka tu jest szansa? Jaka tutaj w ogóle jest jakby antidotum na to wszystko? No właśnie ten hierofant, tak? Papież, po prostu trzymaj się swoich zasad, trzymaj się swoich jakichś kanonów. Jeżeli zawierasz na przykład znajomość przez internet i ustal sobie, jakie są Twoje priorytety, wartości, zasady, czego tak naprawdę chcesz i trzymaj się tego, tak? Jeżeli mm, ktoś, nie wiem, będzie z Tobą rozmawiał przez internet tylko, nie wiem, od poniedziałku do piątku, a w weekend go nie ma nagle, nie ma czasu, bo ma pracę ciągle albo ważne sprawy, to znaczy, że jest to osoba, która jest już w związku albo w jakiejś relacji. Albo, albo jest, no nie wiem, gejem i nie potrzebuje kobiety, tak? Czy, czy tam na odwrót. Albo no, tysiąc różnych rzeczy. Albo jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, już na pierwszej przy pierwszym zdaniu mówi o jakichś rzeczach takich intymnych, no to znaczy, że właściwie to go tylko interesuje, tak, i nic ponadto. Więc jakby tu w tym papieżu, kapłanie, twoje zasady jakieś, twoje kanony, standardy jakby są w stanie uchronić cię przed jakimiś rzeczami, które są, powiedzmy, ciężko strawne, tak? Tak bym to powiedziała. Jakie tu są dla ciebie jeszcze ewentualne zagrożenia na ten miesiąc, raczku? Jakie są dla ciebie zagrożenia? Jakie są dla ciebie ewentualne zagrożenia? No właśnie, tu jest jakaś, jakaś nieszczerość, jakaś nieszczera komunikacja tutaj może być, więc trzeba na to uważać. Może być spasowanie, właśnie, zwłaszcza dla osób, które są w jakiś sposób już, powiedzmy, są parą, tak, i tu czas by się określić na jakby pójście krok dalej, może się ten strach pojawić, to co o tym powiedziałam. To zagrożenie jest to, że ktoś może się przestraszyć i spasować, po prostu złożyć broń, powiedzieć, o Jezu, ja dalej nie idę, tak, boję się. A więc jakaś komunikacja może być zagrożona. Brak jakiejś asertywności, brak jasno wytycznego, wytyczonego kierunku, brak takiej chęci zawalczenia o, o, o swoje rzeczy, tak? Brak jakichś wiadomości, coś, jakieś wiadomości mogą się tutaj opóźniać, decyzja może się opóźniać, a brak jakiejś takiej właśnie mocy, lęki, tak? Brak odwagi, więc tutaj na to trzeba bardzo, bardzo uważać. Czy karty widać? Na to trzeba bardzo uważać. A co tutaj, jaka rada jest dla Ciebie wobec tego? A co tutaj? Jakieś umowy mogą być też w jakiś sposób zagrożone. Trzeba też uważać na to. Jakieś umowy mogą być zagrożone, mogą być potraktowane lekceważąco, bym powiedziała przy tym giermku. Mogą być też, uważaj też, żebyś się nie spóźnił, jakieś też informacje przyjdą z opóźnieniem. Jakaś rozmowa może zostać zlekceważona. Komunikaty będą jakieś takie przesyłane, nie dość jasne, nie dość czytelne. Też takie wbijanie sobie szpilek. Strach, tak? Taki strach razy dwa, to może być problemem, tak? Nie musi być, ale może się pojawić takie, takie mogą rzeczy się tutaj pojawić, utrudniające nam życie. Więc uważamy na umowy, na negocjacje, które mogą się opóźniać albo pójść nie dość gładko, nie, nie w naszym kierunku. Mogą, my się możemy przestraszyć, możemy się spóźnić gdzieś na jakieś ważne spotkanie, na ważną umowę. Problem z dotrzymaniem umowy może być, problem z dotrzymaniem słowa może być, tak? No zwłaszcza tutaj ten świat, pokazuje się ten internet, tak? Takie, takie rzeczy.
Też jakieś stawianie sprawy na, na ostrzu noża, taka chęć złożenia broni, ucieczki, tak? Z powodu takiego, takiego wałkowania jakichś strachów w głowie. Co możesz ty albo druga strona, tak, mieć, więc tutaj na to uwaga. A co, jaka tu rada by była do tego wszystkiego? Dla raczka, jaka tu rada do tego wszystkiego? Queen of Wands. Należy być odważną, po prostu. Należy być odważną, odważnie sięgać po to, czego chcesz, odważnie mówić o, ty, o tym, czego chcesz. Też nie bać się wybierać, wybierać, tak? Nie, jakby miej swoje standardy w tym kapłanie, miej swoje standardy, miej swoje normy, swoje wartości i śmiało, odważnie je prezentuj. I miej w nosie, co pasuje do dzisiejszej ideologii, a co nie pasuje i tak dalej. Jakby królowa buław określa swoje normy i swoje standardy, tak? Więc jeżeli ja chcę na przykład kogoś na poważną relację, to ja chcę na poważną relację i ja się nie obawiam tego powiedzieć, tak? Nie będę tutaj rżnęła kogoś, kim, kim nie jestem, a później ktoś sobie zje z mojego stołu miodku i sobie pójdzie, a ja się będę czuła jakoś taka dziwna, tak? Więc jakby królowa buław mówi Ci, pilnuj swoich interesów, bo jakieś, jakaś rozmowa, umowa może zostać niepoważnie potraktowana. Dopilnowywuj swoich spraw, mów jasno, czego chcesz, bo ktoś może zlekceważyć słowo, rozmowę, tak? Nie składaj broni, nie obawiaj się wejść na nową drogę, niech cię strachy nie, nie zjedzą, tak? Ważnie, odważnie stawaj w obronie swoich przekonań i uważaj, że jesteś tego po prostu warta, tak? Królowa Buław jest przekonana, że jest warta najlepszego. Więc jakby tu są takie zalecenia dla Ciebie, Raczku, takie karty na październik. Mam nadzieję, że są w czymś pomocne. I dziękuję serdecznie. Pa!